Słuchasz podcastu Bajeczne Słuchowisko Historia. Poznaj fascynujące zdarzenia, losy wyjątkowych osobowości i odwiedź niezwykłe miejsca. Gotowi? Gotowe? To zaczynamy!
John Ronald Reuel Tolkien to światowej sławy angielski pisarz, profesor języka staroangielskiego w Oksfordzie, jeden z najlepszych filologów swego czasu, autor licznych prac naukowych. Zasłynął przede wszystkim jako twórca Władcy Pierścieni, powieści, której akcja umiejscowiona została w mitycznym świecie Śródziemia, a także autor Hobbita. Jego powieści do dziś cieszą się ogromną popularnością. Czy to możliwe, że słynny pisarz fantasy miał wśród swoich przodków Prusów? Genealodzy i tolkienolodzy przekonują, że tak. Okazuje się bowiem, że na Mazurach jest miejscowość o nazwie łudząco podobnej do nazwiska twórcy. Według Niemców Tołkiny w gminie Korsze mogą być rodową siedzibą Tolkienów. Zdaniem naukowców z Niemiec słowo Tolkien ma swoje korzenie w języku pruskim. Genealog Max Mehoff tłumaczy, że nazwisko Tolkien pochodzi od nazwy miejscowej Tolkünen, później Tolksdorf. Tolks zaś oznaczało po staroprusku tłumacz, ten, który wyjaśnia. Zatem Tolkien to ten, który jest ze wsi tłumaczy. Ryszard Derdziński, jeden z najbardziej znanych w Polsce specjalistów w dziedzinie Tolkiena, sprawdził, o który Tolksdorf mogło chodzić. Wiele wskazuje na małą miejscowość Tołkiny w gminie Korsze. Jej nazwa przed II wojną światową brzmiała właśnie Tolkünen, a w 1938 roku zmieniona została na Tolksdorf, co tłumacząc z niemieckiego oznacza należące do Tolka. Sam pisarz przekonywał, że jego rodzina z Prusami Wschodnimi nie ma nic wspólnego, a wywodzi się z Saksonii, skąd uciekła w połowie XVIII wieku do Anglii. Zaś nazwisko Tolkien jest zangielszczoną formą niemieckiego przydomka Tolkien, od przymiotnika tollkühn, który oznacza ryzykancki, brawurowy, szaleńczo, a nawet głupio odważny. Powojenne badania wskazują jednoznacznie, że jest to wtórna etymologia. Tolkienowie w XVIII wieku mieszkali w Niemczech, ale przybyli tam z Prus, skąd wyemigrowali wzdłuż wybrzeża Bałtyckiego. Jeszcze do 1945 roku w książkach telefonicznych Królewca można było znaleźć to nazwisko. W swoim opracowaniu o rycerzu Tolkienie, Czerwonym Wilku i Pięknym Lesie, najdawniejsze dzieje nazwiska Tolkien, Ryszard Derdziński przypuszcza nawet, że Tolkienowie mogli brać udział w bitwie pod Grunwaldem po stronie krzyżackiej. Nazwisko Tolkien nosili wszak w XV wieku między innymi rycerze bałtyjscy, a oni mieli obowiązek stawić się do walki na wezwanie komtura Bałgi.
Choć położona na uboczu, bez wątpienia ta niepozorna mazurska wieś stoi przed historyczną szansą, by stać się prawdziwą atrakcją turystyczną, odwiedzaną przez pielgrzymki fanów Tolkiena z całego świata, ciekawych kolebki tego słynnego na cały świat nazwiska. Sam pisarz, kształtując w swoich dziełach wschód Śródziemia i Mroczną Puszczę, mocno wzorował się krajobrazem prawdziwych lasów, które odgradzały ziemię Germanów od Imperium Rzymskiego, umiejscowionych na łuku Sudetów i Karpat, sięgających aż po ziemię Prusów. Kto wie, być może przekazywane opowieści o przodkach i rodzinnych stronach krewnych małego niegdyś Johna Ronalda Roela Tolkiena miały wielki wpływ na kształtującą się w nim wyobraźnię, która ukazała kontynent Śródziemia milionom czytelników.
Był to podcast Bajeczne Słuchowisko Historia.